Próbna produkcja iPhone'a SE 2022 rozpoczęta. W tym filmiku opowiem Wam o tym, co jak na razie wiemy o tym, jak ma wyglądać iPhone SE 2020, czyli kolejna odsłona iPhone'a SE, trzecia już. Powiem Wam o tym, jak oficjalnie ma się nazywać, bo teoretycznie nazwa ma być iPhone SE Plus i powiem Wam dlaczego. Powiem Wam, czy będzie miał 5G, jaki będzie miał rozmiar ekranu i jak najprawdopodobniej będzie wyglądał. Zdradzę Wam również cenę, jaka będzie tego iPhone'a w Polsce, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Dajcie łapkę w górę i oglądamy. Także według portalu MyDrive iPhone SE 2022 właśnie rozpoczął próbną produkcję. Jest to już faza zaraz przed masową produkcją, żeby sprawdzić, jak wszystko działa, czy wszystko idzie tak, jak ma iść i czy oczywiście składanie tego iPhone'a przebiega bez zakłóceń. Ale oficjalna data premiery tego iPhone'a SE 2022 jest planowana na marzec, kwiecień 2022 roku, czyli pierwszy kwartał 2022 roku według raportu Ming-Chi Kuo. I pamiętajcie, zostańcie ze mną do końca, bo pokażę Wam, jak będzie wyglądać cała linia iPhone'ów według mnie, od najtańszego aż do najdroższego. Także pamiętajcie, oglądajcie do końca. I wiele osób tutaj debatuje nad tym, jak będzie ten iPhone wyglądał, bo bardzo duże prawdopodobieństwo jest, że będzie wyglądał tak samo jak iPhone SE 2020. Ja powiem Wam, że mam co do tego mieszane uczucia, bo ciężko mi uwierzyć, że Apple dołoży 5G do tego nowego iPhone'a i pozostawi tą samą obudowę z ekranem 4,7 cala, którą oczywiście możecie wygrać w moim konkursie, na którego zapraszam Was tutaj do tego filmiku. Wystarczy, że napiszecie tylko komentarz, jaki produkt Apple'a planujecie kupić sobie w przyszłym roku albo kupiliście w obecnym roku. Także zapraszam Was serdecznie. Niedługo będę ogłaszał zwycięzcę, jak tylko osiągnę 5000 subskrypcji. Tak więc według oficjalnych przecieków dwie największe funkcje, którymi będzie różnił się nowy iPhone SE 3 od poprzedniego iPhone'a SE 2020, będzie to nowy procesor i tutaj są sprzeczne informacje. Być może będzie to procesor A14, ale większość oczywiście przecieków mówi, że będzie to procesor A15 z właśnie iPhone'ów 13 i 13 Pro. Ja również wierzę w to, że będzie to procesor A15, ponieważ w 2020 roku do iPhone'a SE 2020 dostaliśmy procesor A13, który wtedy wyszedł w iPhone'ie 11 i iPhone'ie 11 Pro. Dodatkowo są tutaj przecieki o 5G, dodaniu modemu 5G od Qualcomma. To jest troszeczkę podejrzane, według mnie oczywiście, bo tutaj w tym iPhone'ie mieści się bateria o objętości 1800 Kilkadziesiąt miliamperogodzin. I powiem Wam, że tak mała bateria z modemem dodatkowym 5G po prostu może totalnie nie wytrzymywać po prostu w tym iPhone'ie. Dodatkowo oczywiście ten nowy procesor, wiadomo, że jest bardziej optymalniejszy, ale to nie znaczy, że również nie pobiera bardzo dużo energii. I powiem Wam, że oczywiście ten iPhone ma znośną czas pracy na baterii, co mówiłem Wam oczywiście w recenzji tego iPhone'a, ale jeśli byłoby tutaj dodane 5G, to naprawdę nie sądzę, żeby wytrzymywał cały dzień. Dodatkowo bardzo dziwi mnie to, że Apple po prostu chce tutaj włożyć tylko nowy procesor i 5G, bo no tak naprawdę 5G, ja nie wiem, czy w ogóle jest to tak ważna funkcja, bo ten iPhone raczej nie jest dla osób, które interesują się najbardziej technologią i tak dalej. Jest to raczej iPhone dla osób akurat starszych, czy dla dzieci i nie sądzę, żeby takim osobom był potrzebny taki iPhone z technologią 5G. Jest to ostatnia funkcja, którą bym uważał, że potrzebna jest na przykład mojej mamie albo mojemu tacie, więc te przecieki naprawdę mnie dziwią. No i teraz powiedzmy sobie troszeczkę o tym rozmiarze i o tej nazwie, bo są przecieki, że ten nowy iPhone SE ma nazywać się iPhone SE Plus. No i wow, co by to mogło oznaczać plus? No oczywiście plus wcześniej odnosiło się do większego rozmiaru. Teraz jest to Max, prawda, iPhone Pro Max. Wcześniej, żeby zaznaczyć większy rozmiar iPhone'a, po prostu było to plus, czyli iPhone 8 Plus. I powiem Wam, że to, czego ja bym się spodziewał po nowym iPhone'ie SE, oczywiście jest to wbrew tym wszystkim przeciekom, które mówią, że ma on się nazywać iPhone SE Plus i mieć dalej 4,7 cala, tak jak w tym obecnym iPhone'ie SE. I według mnie te przecieki, że ma on mieć 5G i to, że ma on nadal mieć Touch ID, to ja naprawdę byłbym w stanie zaryzykować, że będzie to po prostu zwykły iPhone 8 Plus, przerebrandowany, prawda, jako iPhone SE Plus. I wtedy powiem Wam, że miałoby to sens, bo iPhone miałby wtedy dużo większą baterię, żeby oczywiście wytrzymać zasilanie tego modemu 5G. Tylko nie wiem, co oni by zrobili oczywiście z tą kamerą tutaj z tyłu, bo też dziwi mnie to, że jakby iPhone przecież zrobił iPhone'a SE w tym designie po to, żeby wykorzystać obecne swoje linie produkcyjne, które produkowały wcześniej iPhone'a 8 i móc bardzo tanio po prostu produkować tego iPhone'a SE. Teraz nie ma już w ofercie żadnego iPhone'a Plus o tym designie.
A linie produkcyjne i te wszystkie maszyny pozostały. Także ja naprawdę skłaniałbym się do tego, żeby iPhone SE Plus w tym roku przyszłym, 2022, wyglądał właśnie tak jak iPhone 8 Plus. Wtedy Apple mogłoby jeszcze przez kilka lat wycisnąć do końca po prostu całą tą swoją moc przerobową, dzięki której produkowali wcześniej tego iPhone'a 8 Plus, a później kolejny iPhone SE, który ma być zaprezentowany w 2024 roku. Wtedy ten iPhone SE ma mieć najprawdopodobniej 6,1 cala, czyli dokładnie tyle, ile iPhone XR. Ale nie uważam, żeby Apple w tym roku zrobiło iPhone'a SE właśnie w takim designie, dlatego że, tak jak tutaj możemy wejść na stronę Apple'a, nadal oni sprzedają iPhone'a 11 i sprzedają go w cenie 2599 zł. No i teraz przeszliśmy do ceny, czyli do rzeczy, która jest tutaj najbardziej dziwna po prostu na stronie Apple'a. Ponieważ widzimy, że iPhone SE 2020 kosztuje na stronie Apple'a 2200 zł, a iPhone 11, który, przypominam, ma ten sam procesor, ale ma dużo lepszy aparat, ma w ogóle dwa aparaty, ma 6,1 cala wyświetlacz, ma dodatkowo Face ID i ten iPhone kosztuje jedyne 2600 zł. Czyli jest to tylko o 400 zł więcej niż iPhone SE 2020. Czy powiem Wam, że jeśli ktokolwiek z Was czeka na iPhone'a SE 2022 i według tych wszystkich przecieków, które obecnie mamy, że ma mieć on 4,7 cala, że ma mieć on 5G i praktycznie tylko nowy procesor i tym tylko różnić się od tego poprzedniego iPhone'a SE, to na podstawie tych wszystkich przecieków ja bym w ogóle nie czekał na tego iPhone'a, bo tutaj nic tak naprawdę ciekawego nie zostanie zaprezentowane. Ale jeśli, tak jak ja mówię, tutaj sugeruję, mimo że takich przecieków nie ma, ale tak jak ja to po prostu biorę na chłopski rozum to, żeby cała ta linia iPhone'ów miała jakikolwiek sens, to albo Apple po prostu w 2022 roku za te 3 miesiące wypuści iPhone'a 8 i nazwie go iPhone'em SE Plus i będzie miał on większy ekran, większą baterię, będzie miał dalej Touch ID, będzie miał on procesor A15 i 5G. Także w takim wypadku uważam, że Apple pozostawi iPhone'a SE Plus w cenie 2200 zł, a tego starego iPhone'a SE 2020 obniży tą cenę na przykład do jakichś 1800 zł, czyli będzie między nimi wtedy 400 zł różnicy i kolejnym iPhone'em w ich ofercie będzie wtedy iPhone 11 za kolejne 400 zł więcej. Następny w ofercie będzie iPhone 12, który tutaj na stronie już będzie o 1000 zł więcej, A kolejnym iPhone'em będzie oczywiście iPhone 13, który jest za 4200 zł. Wtedy będzie to takie idealne stopniowanie, jakie Apple bardzo lubi w swojej ofercie, bo wtedy wie, że każda osoba, która będzie kupować iPhone'a, myśli sobie: o kurde, jak dołożę tylko 400 zł, to mam już o tyle więcej funkcji. A później myśli sobie, a jak dołożę jeszcze 400, to mam jeszcze więcej funkcji. I w ten sposób Apple oczywiście zarabia jak najwięcej i jest szczęśliwe. Albo Apple zdecyduje się w ogóle wypuścić już teraz iPhone'a SE jako iPhone'a XR, również z tym procesorem A15 i z 5G, ale szczerze mówiąc miałoby to bardzo mały sens obecnie, no chyba że naprawdę Apple by tutaj zrezygnowało oczywiście z tego Face ID, dało tutaj tylko jedno wycięcie na kamerę czarną i dalej jakoś zaimplementowało może właśnie w tym przycisku włączania Touch ID i wtedy ten iPhone oczywiście, wiadomo, nie konkurowałby tak z tym iPhone'em 11 w cenie 2600 zł, bo miałby Touch ID tutaj w przycisku, nie miałby po prostu tego Face ID, ale miałby też nowszy procesor i trzeba było się wtedy zastanawiać, co się bardziej opłaca. Ale szczerze mówiąc, nie sądzę, żeby Apple teraz tak szybko zrobiło taki ruch, bo Apple zazwyczaj jest bardzo powolny w swoich zmianach i bardziej skłaniałbym się na tego iPhone'a. A szczerze mówiąc, jeśli Apple wypuści w przyszłym roku iPhone'a SE z tym starym designem i z nowym po prostu tylko procesorem i z 5G, to naprawdę ja będę bardzo zdziwiony i oczywiście o moim wielkim zawiedzeniu zrobię filmik. Także pamiętajcie o subskrypcji, dajcie łapkę, jeśli się ze mną zgadzacie. Jak wy uważacie, że będzie wyglądał iPhone SE 2022? Dajcie znać w komentarzach. Pozdrawiam was serdecznie, pa pa!